Kolejna część. Co chwilę robimy kolejne części, bo części, bo nie chcemy potem wychodzić z gry.
Siemanko. No siemanko.
I teraz jaki będzie dzień?
Jedenasty będzie teraz teraz.
Dobra. Nie, bo mamy mnożnik więcej, bo mamy dziecko.
A ile daje dziecko?
Nie wiem. Dzień jedenasty. A mnożnik gdzie?
Zaraz będzie dwunasty pewnie, tak? A tak.
No, razy dwa.
Czyli dwunasty.
Piętnasty. Dwunasty. Dobra, to za trzy dni idziemy.
Dwunasty. No. To się jaką minę właśnie teraz robiłam, bo to nie tak.
Dobra, tutaj jest wilk, którego chcę zabić. Po to, żeby po prostu mi nie przeszkadzał w rąbaniu drewna, jasne.
Uuu, mam węgiel.
No i poszedł na kilka hitów. Jak widzicie, jesteśmy wyposażone w rzeczy. No, Lila ma robuxy, a ja nie mam.
Ile ja mam? Ja mam dwa strzały już.
Bo ja gram na tablecie, a Lila na telefonie swoim.
No ja robiłam tylko włosy, bo Ola mi robiła swojego skina.
Tak.
To jest śmieszne. A czemu? Bo...
Bo e, podobno jest taki haker, który banuje ludzi ze skinem z Robuxy i to jest prawda.
Bo kiedyś się zbanował, czy co?
Nie, ale to moja koleżanka. Mamy kolejny, mamy kolejny poziom, jeszcze poziom ognia.
Nie.
Yeah. Ja zbieram ogień, znaczy drewno.
Jej, jej.
Ognia nie zbieram w tym momencie.
O, tutaj, tutaj jest taki coś, to chodź do mnie.
Czekaj, ja tu drewno zbieram.
Ich jest dwóch albo trzech.
Wilki się czają chyba. O cholera, wilk!
Pierwszy jest czerwony, a drugi jest normalny.
Mam skórę wilka, ktoś potrzebuje?
I, i obok nich jest skrzynia, jakaś złota.
Tak, wiem, i to jest taka specjalna skrzynia. Ale pójdziemy do niej w dwudziestym dniu, jeśli dożyjemy. O. Jak widzicie, jesteśmy wyposażeni z Lilą w fajne rzeczy.
Latarka. No ja mam tutaj zbroję. U, bandaż.
Ja też mam zbroję. O nie, jestem głodna, dobra. Jedz papryczkę chili.
Ja mam bandaż.
I lecę do domu.
Mam rewolwer, bandaż, starą latarkę, dobrą siekierę i dobrą torbę. Już tam trochę rzeczy jest. Trochę rzeczy mam.
Dobra, zjem te steki. Jak ta skóra...
Noc się zbliża, no nie to.
Czy znowu dzisiaj będziemy atakowani, czy nie?
Nie, bo nie było powiadomienia.
A, dobra, no w sumie
Bo wczoraj byliśmy.
Znaczy w tamtym odcinku.
To było ciężkie.
No, było ich cztery.
Ale jeden z łukiem. I wiesz, jak się chyba przekroczy...
Jestem głodny.
Wiesz, że jak się przekroczy chyba pięćdziesiąt dni, to wtedy jest się atakowanym codziennie?
Serio?
Chyba ta, nie wiem.
Ja nie chcę przekroić pięćdziesiątego.
Ale musimy, żeby pobić, bo musimy rozwiązać tą
Wiem. I dopiero teraz się zorientowałam, czemu my jemy.
papryczki chili.
Nie. My te pałki, że mięso, ale na nich te mięso jest na e, kościach, co nie? I czemu my jemy te kości?
W sumie. Nie wiem. Dobra, ile mamy drewna?
Normalnie ludzie nie mogą jeść.
Kości.
No, a papryczki chili mogą jeść.
Dziwne.
Napiszcie dlaczego, jak wiecie.
Bo może my jemy takie kości.
I, i możecie napisać też komentarz, jaka jest historia w z dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcy w lesie, bo widziałam, że są jakieś takie historie. Serio?
Ja znam dokładną historię.
No to sprawdzimy, czy widzowie też znają. No co się schował? <laughs> On się schował za mapą. No.
O, jeleń, gdzie?
Jelenik. Jelenik.
Gdyby stał za mną, to bym miała takiego jumpscare'a, że nie wiem.
Jumpscare, ale dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcy w lesie nie ma jumpscare.
Tak, ale gdyby stał za mną. Tak to by by... To... No, Lila, no, przez ciebie straciłam pół. Kurna. Ej, wiesz, że w trzecim dziecku jest...
<laughs>
Yy, są niedźwiedzie?
Ty, w trzecim dziecku.
Jak się znajduje, to są niedźwiedzie.
A myślałam, że w trzecim dziecku, w środku.
O, dobra, mamy trzynasty i dzisiaj będzie piętnasty, bo będzie dwa razy.
No. Czternasty będzie.
No, jest piętnasty.
Jutro będzie czternasty.
A, to jutro idziemy po dziecko.
No tak.
I rąb dużo drewna, żeby było...
Bo jutro będzie szesnasty, jak tak. Ej, czemu my nie mamy... E, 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 e.
Co?
Czemu tutaj...
No bo tutaj nie, go nie odnaleźliśmy.
No wiem, ale jakbyśmy nawet odna- nie odnalazły.
Ej, dobra, idziemy dzisiaj po to dziecko.
E, <laughs> e, nie wnikam.
Idziemy dzisiaj po to dziecko.
Zobacz. Zobacz.
O, czemu? Przecież my już wzięliśmy to dziecko.
Dobra, to te dziecko będzie tam, bo mi tak pokazuje strzałka.
Dobra, to idziemy dzisiaj, tak?
To idź za mną.
Poczekaj, szuka... Yy, wzięłam drewno na ognisku, żeby nam nie zgasło.
No chodź za mną. I to już jest noc?
Czekaj. Nie dzień. Jeszcze.
Czemu ci wygląda jak noc?
Poczekaj, muszę zjeść jedzonko. Albo wezmę ze sobą? Nie wiem teraz. Dobra, gdzie jesteś?
No chodź tutaj. No jak mnie nie widzisz, skacze.
A, tu. Idę. Ja mam włócznię teraz.
Ja się trochę boję.
To będą tylko wilki alfa, spoko.
Alfa mówiła, że są większe.
I groźni. Czy wilk cię goni?
Ciebie.
Nie, już ciebie.
Teraz mnie.
Co to jest? A, tutaj były yy, zamrażarka taka z warzywami.
Gdzie jesteś? A dobra, widzę cię.
Oj, nie może... U. Tu nie ma tego.
Skrzynka tu jest. Tu jest skrzynka.
Tu nie ma.
No nie ma chyba jednak.
To jest wilk alfa ukryty.
To idź go zabij.
Au!
To chyba
Kurna, wilk alfa!
mam yy, gazolinę.
Wilk alfa mnie goni. Wilk alfa mnie goni. Wilk alfa!
To idź do ognia.
Lecę. Nie wiem, tylko...
Widziałam, widzę cię.
Już nie goni mnie.
No nie goni, już nie cię.
Zbieraj dużo drewna. Bo potrzebujemy na ognisko, bo może nam zgasnąć. A tego byśmy nie chciały, co nie?
Mhm.
Te dwadzieścia sekund będzie i będzie alert, że noc się zbliżyła.
No tutaj, teraz już jest noc. Znaczy noc się teraz zbliża.
No i rąb drewno.
I mam gazolinę.
Ekstra włóż, je, włóż ją do ogniska, ale w nocy tylko.
Czemu mi wcześniej nie powiedziała?
Dobra, trudno. Ile ma procent?
Nie wiem. czterdzieści. Bum!
Dobra. Zjem, bo mam głodek. I blachę tu.
Ła! Zapomniałam, że ta papryczka daje szybko. To twój brzuch?
<laughs> To twój brzuch?
<laughs>
Elo, młody.
To tylko twój brzuch?
Elo, młody.
To tylko twój brzuch?
Nie, chyba twój.
<laughs> Nie pytaj się, co robię.
O matko, oni się tu ten. Y, Lila nie... O, królicza stopa. Jej. W ogóle widzowie, jakbyście nie widzieli, wilk alfa mnie gonił.
Czekaj, ja go nie zabiłam, mogłam mieć skórę wilka.
No, jakbyście poszli po jedzenie, wtedy kiedy Ola by goniła swoje... Znaczy, Ola by gonił ten alfa, to byście nie, potem wiedzieli. Teraz byście wiedzieli, że Ole gonił wilk alfa. A y, możecie sobie też przewinąć, bo już wiecie, że ją gonił.
Nie!
Nie, tylko nie deszcz.
Cholerny deszcz.
Przepraszam.
Idziemy kopać drewno.
Przepraszamy za brzydkie słowa.
No i jest, no i jest skóra wilka alfa potrzebna. Ja, ja szybko lecę.
Dzień piętnasty, zaraz będzie dzień teraz szesnasty.
Idziemy dzisiaj po dziecko. Zapomniałaś?
No nie.
Albo potrzebujemy kolejną mapę, żeby odkryć.
Handlarz przybył dzisiaj u drewno.
Jest zamek kultystów obok nas, widzowie.
No to tam pewnie może być dziecko.
Nie, bo tam nie ma dziecka. Oglądałam Bambiczek, Bambiczka i tam nie było dziecka.
Taki ty bambiczak.
Jak znacie, widzowie, to napiszcie w komentarzach. Dobra, chodź. Ja biorę papryczkę chili i zabiję tego wilka.
Nie, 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 nie. Ja też biorę.
Tu, tu, tu.
No, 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 no.
Dobra, zabity jest.
<laughs> Pomogłam ci. W sumie to ci jednak nie pomogłam. Ja, się, ja nie chcę mieć jednak się włączyłem to.
Idziemy na zwiady w ogóle po tej mapie i rąb drewna, rąb drewna. W ogóle go nie rąbiesz.
Rąbię, widzisz?
Ale nie rąbałaś wcześniej.
A teraz rąbię.
Patrz, tu jest takie coś dziwnego. Tu.
Goni cię. Gonił. Już cię nie gonił, teraz nie.
I tu mnie właśnie gonił wilk alfa, bo tutaj stałam i jak widzisz tu... Kurna. Dobra.
No.
Jakbyś widziała, to tutaj jest takie coś.
Aha, no okej.
Tutaj są te...
Wilk Al...
A! Kultyści mnie gonią!
I wilk alfa jest zamknięty, to dobrze.
A, kolejny wilk alfa mnie goni! Wilk alfa mnie goni! Wilk alfa mnie goni! Nas goni!
<laughs> Trzymaj te drewno! No ty!
Cholera! A! Zabiłaś wilka alfa? Nie.
Nie.
Lila, ratuj!
Uciekaj do ognia!
A! Mam mało życia, mam mało życia, mam mało życia.
Biegnij!
Goni mnie nadal ten wilk alfa.
No to biegnij i na dach. Dobra. Nie goni.
Skóra wilka alfa przecież jest nam potrzebna.
Wiem. Właśnie dlatego chciałam go zabić. Nie mamy nic w jedzeniu.
Mamy siedemnaście procent ognia.
Ej, ona bawimy się na
Będzie kolejna część później i teraz nie będziemy grały i potem będzie inna część i inna baza. Nara!